Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale w programie Pogadajmy o pieniądzach, a dzisiejszym tematem jest bieda to stan umysłu. Bardzo kontrowersyjny temat. Ale zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię na mojego Instagrama, tutaj pojawi się obrazek, oraz na moją stronę www i tu również pokaże się obrazek. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Bieda to stan umysłu. Za te słowa nie tak dawno temu została zlinczowana Julia Wieniawa. Po prostu wybuchł ogromny chaos, szum i nienawiść w komentarzach w internecie. I ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje. I przez pewien czas obserwowałam ludzi, którzy reagują na tematy, których nie do końca rozumieją, który temat dotyka ich bólu wewnętrznego, jak reagują na moje nauki, które wstawiam w internet, pokazuję siebie i otwarcie mówię o przekonaniach oraz manifestacji, która jest już poniekąd potwierdzona przez fizykę kwantową. I zauważyłam jedną rzecz. To prawda, bieda to stan umysłu, kiedy jesteśmy w Europie, możemy iść do pracy, mamy dostępne produkty w sklepach, mamy ten internet, komputer czy telefon. Inaczej to wygląda, kiedy rodzimy się w Afryce, biedni, czy w Somalii, gdzie nie ma jedzenia. I tu się zgodzę, wtedy bieda nie jest stanem umysłu, po prostu moje miejsce urodzenia nie daje mi się rozwinąć. Ale kto siedzi w rozwoju duchowym, ten wie, że urodził się w takim miejscu po coś. Nie będę tutaj rozwijała tego tematu, bo dziś pogadamy o pieniądzach i stanie umysłu, a w innym odcinku porozmawiamy o tematach duchowych, którymi również się zajmuję już od lat. Więc my mamy wpływ jako dorośli ludzie, gdzie będziemy pracować. Jako dorośli ludzie możemy iść na studia i zadecydować, że na te studia idziemy. Możemy na te studia zarobić. Możemy robić studia i pracować. Mamy dzisiaj sztuczną inteligencję. Mamy dzisiaj telefon, komputer, dostęp do internetu oraz coś takiego jak e-booki, gdzie jeszcze kilka lat temu nie było takich rzeczy, nie były one popularne. Dzisiaj jesteśmy w dobie cyfryzacji, gdzie mamy ogromne możliwości zarobkowe, a mimo to ludzie wciąż się nie rozwijają. I jakoby ja rozumiem, że jeżeli kocham fryzjerstwo, to jestem tą fryzjerką i otwieram na przykład salon stacjonarny, albo uważam, że nie chcę mieć tyle na głowie, co przedsiębiorca i zajmować się wszystkim, bo tak wygląda biznes na początku, więc planuję pracować dla kogoś, ale wciąż mam Decyzje, wciąż decyduję o tym, gdzie pracuję, za ile i dla kogo i czy na przykład się wyprowadzę do innego miasta, bo tam są większe możliwości, czy zostaję. Wszystko jest oparte na moich decyzjach, ale decyzje, o tym mało kto mówi, wychodzą z twoich przekonań. Dlatego myślę, że Julia Wieniawa, mówiąc, że bieda to stan umysłu, zgadzając się z tym, co tam Kuba Wojewódzki powiedział, miała na myśli, że biedę tworzą też nasze przekonania i nasze decyzje, bo niektórzy wolą narzekać na swoje życie, niż zacząć działać i pracować nad sobą. My z rozwoju osobistego, z rozwoju duchowego i bazując na naukach między innymi doktora Joe Dispenzy czy Grega Bradena, wiemy doskonale o tym, że przekonania kreują naszą rzeczywistość. Co to znaczy? Przekonania mają ogromny wpływ na to, jak myślę, jak się zachowuję i jakie emocje czuję. Bo często zdarza się tak, że decyzje podejmujemy pod wpływem jakichś emocji. Czy to emocji spokoju, czy emocji złości, czy emocji na zasadzie mam dość tego życia, coś zmieniam. To wszystko jest ze sobą połączone. Z przekonania wychodzą moje myśli, z myśli wychodzą moje emocje i z emocji wychodzą moje działania. To wszystko zatacza koło. I ja zauważyłam u Polaków też bardzo specyficzną rzecz, o której mówią, i zaczęłam badać ten temat, skąd u nich to wychodzi, z jakiego programu, dlaczego tak sądzą, dlaczego tak uważają, bo przykro to mówić, ale w Polsce jest ogrom hejtu, a kiedy patrzę na zagraniczne media, na przykład amerykańskie, gdzie mówi się o manifestacji, zmianie umysłu, zmianie przekonań, myślę, że szerzej niż na obecnym polskim rynku, to tam praktycznie hejtu nie znajdę. Tu w Polsce jest ten temat bardzo niezrozumiały, mimo tego, że mówi o tym fizykakwantowa, mimo tego, że mówi o tym neurobiologia, mimo tego, że nawet sama psychologia poznawcza o tym mówi, to wciąż uważamy te tematy za magię, za temat tabu, za jakiś new age, który często mylimy tak naprawdę z nauką, ze zmianą przekonań, ponieważ New Age jest całkowicie czym innym. Być może też jesteśmy zalani informacjami, te informacje są sprzeczne, ponieważ jesteśmy w dobie internetu i tyle, ile ludzi, tyle zdań i tyle nauk, ja też to zauważyłam. Przechodząc do takiego sedna, to przekonania pochodzą tak naprawdę z dzieciństwa.
I daję tutaj przykład, ja też piszę o tym w moim e-booku Twoja głowa to Twoje konto, do którego serdecznie Cię odsyłam i serdecznie zapraszam, gdzie znajdziesz również potwierdzenia naukowe, opisuję, jak wygląda cały proces prawdziwej manifestacji. Nie mówimy tu o magii, tylko bazuję na tym, jak działa umysł i jak działa fizykakwantowa, ponieważ bardzo, bardzo długo badałam ten temat, oczytałam się wiele książek, sprawdzałam, co działa na mnie, co działa na moich klientach i wszystko to zebrałam w jedną w całość swojego e-booka. I przekonania nam biorą się tak naprawdę do 7 roku życia. Później też, ale o tym zaraz. Kiedy jesteśmy mali, kiedy rodzimy się, kiedy zaczynamy dorastać i mijają nam pierwsze lata naszego życia, nasze fale mózgowe działają na falach teta. W dorosłym życiu, kiedy mamy dużo stresu, musimy podjąć wiele decyzji, jesteśmy straszeni o tym, że zostaniemy zwolnieni z pracy, będzie wojna na świecie. To wszystko wpływa na to, że w późniejszym czasie niestety, ale działamy na falach beta lub podwyższonych beta. Fale podwyższone beta prowadzą niestety nas już do chorób. Natomiast do 7 roku życia mamy otwartą podświadomość, działamy na falach teta. Fale teta obecnie w dorosłym życiu, porównując, osiągamy w czasie snu. Ok? To są te same fale. Dziecko działa na falach teta i nie musi śnić. Ono tak jakby śni na jawie. My natomiast niestety już programujemy się na pewne rzeczy, programują w nas przekonania ludzie, nasi nauczyciele, nasi opiekunowie, nasi rodzice, gdzie później poprzez te przekonania nasz umysł zaczyna działać na podwyższonych falach. Dzięki falom teta jesteśmy w stanie szybciej się uczyć i przyjmować informacje, ale przyjmujemy też również te informacje niesprzyjające, które nam później zmieniają życie na gorsze. Pochłaniamy też te przekonania niesprzyjające i niestety, ale za czasu dzieciństwa również przeżywamy wszelkiego rodzaju traumy, ponieważ myślę, że jako społeczeństwo nie jesteśmy jeszcze uświadomieni, jak naprawdę wychować dziecko, aby miało w późniejszym czasie super życie, aby myślało o sobie bardzo pozytywnie i miało wysoką samoocenę i było dzieckiem empatycznym. Myślę, że nasi rodzice, moi rodzice nie mieli tej wiedzy. Tej wiedzy już obecnie jest coraz więcej, ale Wciąż myślę, że za mało, aby na przykład co druga dorosła osoba wychowała swoje dziecko, żeby nie miało w późniejszym czasie problemów, żeby osiągało sukcesy, było pewne siebie, dobrze mówiło o sobie, dobrze mówiło o własnej rodzinie i tak dalej. Musimy wiedzieć, że nasi rodzice też wychowywali nas na swoich programach i schematach myślowych. Czyli powtarzali pewnie to, co powtarzali im ich rodzice i bazowali na swoich doświadczeniach, do których umysł prowadził, ale ten umysł już był wytworzony wcześniejszymi przekonaniami, więc umysł prowadził do takich decyzji, do takich sytuacji życiowych, aby powielić schemat, aby potwierdzić to przekonanie, które było w nas w dzieciństwie już, ok? Czyli programujemy się do 7 roku życia, powiedzmy, i tam są wpajane w nas różnego rodzaju przekonania, że tego nie wolno, że pieniądze są złe, że sukces jest ciężki do osiągnięcia, że całe życie to jest po prostu charówka, że na miłość trzeba sobie zasłużyć. Niestety, ale programując dziecko, że na miłość sobie trzeba zasłużyć, dziecko w późniejszym czasie w związku będzie robiło wszystko dla tego faceta, aby zasłużyć na tę miłość i często będzie źle traktowane przez tego faceta i będzie tkwić w takim związku, a później będziemy się dziwić, dlaczego ona od niego nie odeszła, ponieważ jest takie przekonanie, że musi na miłość zasłużyć i mimo złego traktowania z drugiej strony będzie chciała budować tą relację, starać się, aby w końcu zasłużyć. I jak zasłuży w mniemaniu tej osoby, w jej podświadomości jest tak, że jak zasłuży, to ta osoba druga będzie dla niej dobra. Właśnie w taki sposób działają przekonania. Jeżeli chodzi właśnie o pieniądze stricte, to jeżeli mówimy, że trzeba na sukces ciężko pracować, to będziemy na ten sukces ciężko pracować i być może go osiągniemy lub nie. I teraz zobaczyłam, że ludzie, stricte Polacy, mówią, że jeżeli biznes jest łatwy, to jest oszukańczy, że to nie jest możliwe, że ktoś nie pracuje 8 godzin we własnym biznesie, ale nie mów o biznesie, jeżeli nie masz swojego pracownika, czyli masz JDG na przykład, ale co ty wiesz o zarabianiu pieniędzy, będąc w tak młodym wieku? I to są wszystkie przekonania, które mają nasi rodacy tak naprawdę. Bo ja, mając swój biznes, nie oceniam biznesu drugiej osoby.
I chciałabym, żeby ta druga osoba też miała lekki biznes i zautomatyzowała sobie go, żeby nie musiała aż tyle poświęcać czasu. I ja jestem pełna podziwu, jeżeli ktoś wyciągnie z biznesu w rok milion, ponad milion, jest dla mnie motywacja, bo widzę w tej osobie, że jeżeli ona też tak mogła, to ja też mogę to zrobić. Nie mam czegoś takiego, że podważam czyjś autorytet. Jeżeli zachowuję się w porządku, jeżeli zachowuję klasę i moralność, nie mam czegoś takiego. Ale ja jestem osobą świadomą. Ja swoje przekonania przetransformowałam, bo pamiętam siebie kiedyś, że jak patrzyłam na tych ludzi w internecie, którzy pokazują na przykład, jak zarobić, którzy pokazują swoje wyniki, to ja miałam w głowie, że to jest oszukane, o Jezu, jaki to jest biznes, wciskał kit ludziom w kursach i dopiero teraz widzę, że to były moje przekonania na zasadzie, że dużych pieniędzy nie da się zarobić uczciwie. Więc ja wszystko widziałam w czarnych i szarych barwach. I teraz patrząc na ten cały rynek, jak ludzie siebie hejtują, jak ludzie nawet z podobnych branż podważają swoje kompetencje, jest to mega, mega przykre. I tutaj aż w oczy kolą tych osób po prostu przekonania. Bardzo mocno teraz się podważa kompetencje młodych ludzi, biznes młodych ludzi, na zasadzie pokaż, ile zarabiasz, przecież ty nie masz prawdziwego biznesu, przestań ludziom kit wpuszczać, ale tak naprawdę nam, młodym ludziom, jest łatwiej zrobić biznes, ponieważ jesteśmy wiele rzeczy mamy uświadomionych tak naprawdę, bo mamy dostęp do internetu, do wszelkiego rodzaju kursów. Możemy zdobyć zawód nowy w zaledwie, powiedzmy, pół roku. Mamy szkoły zaoczne, mamy wiele nowych zawodów, teraz już jest AI, dzięki AI myślę, że będą kolejne nowe zawody i mniej pracy, bo większość pracy zrobią za nas roboty. I tak jak rozumiem, że starsi ludzie mieli troszeczkę inaczej, że musieli jednak mocniej pracować na ten sukces, że życie w internecie, bycie w internecie nie było tak popularne, a teraz możemy naprawdę bardzo wiele zrobić. Jest to jak najbardziej zrozumiałe, ale nikt nie ma prawa podważać kompetencji młodszej od siebie osoby i mówić, że jest oszustem, zmyśla, ponieważ jeżeli ktoś ma firmę, ma tą firmę zarejestrowaną i wszystko jest jak najbardziej legalne i nauki pozaszkolne również w CIDG występują. Mamy prawo uczyć to, czego chcemy, a skoro nasi klienci mają sukcesy i im pomogło, to znaczy, że jest to potrzebne na rynku, ok? Jeżeli jest potrzeba klienta, to znaczy, że dany produkt jest potrzebny na rynku. Bo ja dzięki kursom wiem, jak rozwijać swój biznes, wiem, gdzie popełniałam błędy, a nie mając kursów od ludzi, którzy się zajmują kursami i prowadzeniem biznesu, nie wiedziałabym nic i bym była jak dziecko we mgle, a przez jakiś czas na początku byłam. Więc jak najbardziej jest to potrzebne i przekonaniem naszym jest to, że kursy, e-booki o mindsetie, o manifestacji, o reklamach meta i tak dalej jest niepotrzebne, jest oszukańcze. <laughs> Jeżeli dostajecie takie komentarze, nic się nie martwcie, to wychodzi z osób komentujących, z ich przekonań. I tak, owszem, bieda to stan umysłu. Ja zawsze chciałam czegoś więcej, zawsze mówiłam, że będę miała swoją firmę, ale zawsze sama siebie blokowałam, bałam się, że mi nie wyjdzie, że to, co robię, jest beznadziejne, że nikt nie będzie chciał niczego ode mnie kupić, nikt nie będzie chciał się nawet ode mnie za darmo nauczyć. Te wszystkie przekonania tak bardzo blokowały mnie, że siedziałam na etacie i na tym etacie byłam tak niezadowolona, tak nieszczęśliwa, nie robiłam tego, co lubię, to, co chcę robić, a wtedy, kiedy tkwimy w pracy, której nie lubimy, po prostu zabijamy swój potencjał, wypalamy się. Kiedy robimy biznes z przymusu, patrzymy na rynek, co się sprzedaje, na co jest popyt i wybieramy coś, czego totalnie nie czujemy, również przyjdzie nam szybko wypalenie. I tak, gdybym nie pracowała nad sobą, nie transformowała przekonań, nie była świadoma, o czym myślę na co dzień i nie była świadoma swoich automatycznych reakcji, myślę, że dzisiaj dalej bym była nieszczęśliwa na etacie, z niską samooceną i tak dalej. Dlatego mówię o tym publicznie. Chcę nauczyć ludzi, żeby im w życiu po prostu było lepiej. Wiem, że to jest potrzebne, że praca nad mindsetem to jest 90 i 10% to jest praca nad marketingiem, nad storytellingiem i tak dalej, i tak dalej. To 10% to jest praca, wrzucanie czegoś na social media, bycie na YouTube, zrobienie swojej marki osobistej, to jest do 10%, ale bez mindsetu nawet nam się by tych rzeczy nie chciało robić, dlatego uważam, że mindset i zmiana przekonań jest po prostu numerem jeden, podstawą podstaw. A więc nasze przekonania to są po prostu stworzone ścieżki neuronalne w naszym umyśle. I tak jak dr Joe Dispenza nam mówi, wszystko, co znajduje się w twojej głowie, widzisz na zewnątrz.
Podejmujesz decyzję zgodnie z tym, co masz w głowie, jakie masz ścieżki neuronalne wydeptane i czujesz emocje zgodnie z tym, co twoje ciało i umysł jest chemicznie nauczony, ponieważ emocja to jest chemia i tak jak mówi dr Joe Dispenza, od chemii możemy się uzależnić, czy to od alkoholu, nikotyny, tak samo możemy uzależnić się od własnych emocji, dlatego występuje coś takiego jak syndrom sztokholmski. Po prostu mamy tyle negatywnych emocji, kiedy jesteśmy w jakiejś toksycznej relacji, że po prostu kiedy umysł przestaje dostawać tę dawkę tych emocji, tych złych emocji, tego strachu, to kiedy wychodzi z takiej relacji, zaczyna do niej wracać, bo umysłowi zaczyna brakować tej dawki adrenaliny, tej dawki strachu i taki człowiek nie jest w stanie sobie poradzić bez tych emocji i jest od nich uzależniony, dlatego często wraca do takiej relacji. I widzisz, dlatego mówiłam, że nasze emocje mają wpływ na naszą decyzję i na to, co zrobimy. Czyli aby dobrze prowadzić biznes, aby mieć te pieniądze, aby zarabiać więcej, nawet w korporacji skacząc ze stanowiska na stanowisko wyżej, to musimy nie tylko myśleć dobrze o pieniądzach, ale wierzyć w siebie, dobrze myśleć o sobie i też o ludziach bogatych. Bo my często w naszym społeczeństwie mamy sprzeczne przekonania, czyli na przykład mamy tak, że sukces przychodzi łatwo, tu daję przykład, ale z drugiej strony rodzice nam wpoili, że bogaci ludzie to są źli. I my do tego sukcesu nie będziemy dążyć albo go nie otrzymamy, bo tak naprawdę nie chcemy być tym złym człowiekiem. A przecież mam przekonanie, że bogaty człowiek jest złym człowiekiem, czyli nie będę doprowadzała do tego, aby być zła. Właśnie tak działa to w ten sposób. Kolejną rzeczą, którą chciałabym omówić jeszcze w tym programie, to jest przekonanie ludzi, przekonanie szczególnie Polaków, myślę, że pieniądze lubią ciszę. Gdyby lubiały, nie powstałyby seminaria, na przykład to, co robi Tony Robbins. Gdyby lubiały, to nie powstałoby dziesiątki książek na temat manifestacji pieniędzy. Brian Tracy nie napisałby żadnej książki przecież o pieniądzach. Elon Musk nie chciałby być pierwszy na liście najbogatszych osób na świecie. Jeżeli pieniądze lubią ciszę, to Billie Eilish nie powiedziałaby, że praktycznie 12 milionów oddała na charytatywnie.
I nie namawiałaby bogatych ludzi, żeby oddali swoje miliony, bo pieniądze do grobu nie zabiorą. Gdyby pieniądze lubiały ciszę, to inni coachowie nie pokazywaliby, ile zarabiają na automacie, żeby uczyć innych ludzi, jak zarabiać na przykład na reklamie. Pieniądze nie lubią ciszy. Pieniądze lubią, gdy się o nich mówi i gdy się mówi o nich dobrze. Bo przedsiębiorcy mówią o pieniądzach i mówią o tym, ile mogą zarobić, ile zarobili, jak mogą zwiększyć te zarobki i szukają rozwiązań. Temat pieniędzy jest tematem tabu obecnie, tak jak tematem tabu są stosunki seksualne, czy tematem tabu są pary homoseksualne obecnie. Tak samo rozmowa o pieniądzach obecnie jest, uważam, tematem tabu. I bardzo często, kiedy ktoś mówi o pieniądzach, bardzo często, kiedy ktoś mówi, że znalazł pomysł na zarobienie pieniędzy, znalazł schemat myślowy, który nas blokuje przed zarobieniem pieniędzy, albo jest takim Brianem Tracy, to po prostu mówię o tych pieniądzach. Chcę, aby ludzie się zmienili. Chcę, aby każdy żył w dostatku. Ja, idąc do koleżanki, do przyjaciółki, która również chce zmienić swoje życie, zakłada biznes lub chce go założyć, rozmawiam z nią o pieniądzach. Gdyby pieniądze lubiały ciszę, to byśmy o nich w ogóle nie mówili i nagle by one się pojawiały w naszym życiu. Jest to mega błędne przekonanie. I owszem, nie każdy chce się chwalić, ile zarabia, nie każdy chce się chwalić w internecie i pokazywać swoją twarz. Jest to jak najbardziej indywidualne, ale proszę nie narzucać nam, przedsiębiorcom i innym osobom, że pieniądze lubią ciszę i nie rozmawiaj o tych pieniądzach, bo pewnie ich nie masz. Jest to twoje przekonanie, jeżeli tak twierdzisz. Jeżeli myślisz, że ludzie, którzy pokazują, ile zarabiają, pokazują swoje luksusowe życie, kłamią, to znaczy, że masz w sobie <laughs> nieprzepracowane przekonania. Ja też byłam w tym miejscu i nie mówię tego, żeby ci dogryźć jako mojemu widzowi, ale mówię, żebyś zwrócił na to uwagę, co myślisz o innych, co piszesz do innych, co mówisz do innych na temat pieniędzy, biznesu czy ich samych. Bo to ci pokaże dokładnie, co myślisz o sobie sam. Bo gdybyś myślał, że pieniądze są szeroko dostępne, sukces jest łatwy do osiągnięcia, że możesz sam generować milion przychodu czy parę milionów rocznie, to nie zwracałbyś uwagi w ogóle praktycznie na inne firmy, albo byś szukał osób, które są już w tym miejscu, w którym ty chcesz być i inspirowałyby ci te osoby, a nie wkurzały. Właśnie to jest prawda. Ja też, tak jak ci już powiedziałam, że Jeżeli widziałam w internecie, że ktoś ma te pieniądze, to myślałam, że oszukuje, że ściemnia, że pewnie na jakimś OnlyFansie zarobił, czy coś takiego. Miałam tak. Ale teraz wiem, że jesteśmy w dobie cyfryzacji, mamy tak wspaniałe czasy, że po prostu możemy super zarabiać przez internet. Zmieniając przekonania, zaczynając myśleć inaczej, powtarzając pozytywne zdania, medytując. Zobacz, bogaci ludzie medytują, bo wiedzą, że dzięki medytacji mogą mieć pomysły, dzięki medytacji mogą przerobić, przetransformować przekonania, być uważnym na to, co myślą o sobie i o innych. Transformując przekonania, będąc uważnym na myśli, co możesz zrobić poprzez medytację, wchodzimy w obserwatora. Już po prostu nie jesteśmy tą osobą, tym ciałem, który mówi coś do nas non-stop, mówię tu o myślach, tylko jesteśmy obserwatorem. To tak, jakbyś się widział w filmie. Zaczynasz to przetransformowywać i zaczynasz zauważać, jakie błędy popełniałeś, jakie rzeczy absurdalne myślałeś w swojej głowie, jakie miałeś nawykowe zachowania, jakie miałeś nawykowe reakcje, jakie emocje wychodziły z tych przekonań. I czasami znalezienie przekonania nie jest takie proste, bo trzeba być uważnym, tak jak już powiedziałam. Uważać na to, co się myśli, jakie automatyczne zachowania z tych przekonań wychodzą. I czasami to nie jest takie łatwe, jak żeby samego siebie zobaczyć, samego siebie zweryfikować. Dlatego często ludzie idą do coachy, którzy widzą z zewnątrz po danej historii i po tym, co mówi dana osoba, jakie przekonanie tkwi. I tak jest łatwiej je przetransformować. Prokrastynacja również wychodzi często z jakichś przekonań. Nie dam rady, nie mam na to czasu. Więc ciało reaguje, no nie dasz rady, bo się nie podniosę, nie chce mi się tego zrobić. Nasze ciało również reaguje na nasze przekonania. To jest pierwszy filmik, bardzo wstępny i w kolejnym filmiku będziemy poruszać kolejne tematy. Tematy manifestacji, tematy przemiany duchowej, tematy fizyki kwantowej. A za dzisiejszy filmik Ci bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie go i do zobaczenia. Cześć!